Wszystkie już funkcjonujące szkoły przygotowane są do przyjęcia dzieci sześcioletnich zarówno do klas pierwszych, jak i do oddziałów przedszkolnych. W szkołach są wyodrębnione sale wyłącznie dla tych dzieci, wyposażone zgodnie ze standardami dla dzieci sześcioletnich, mebelki, zabawki i inne pomoce. Dla dzieci sześcioletnich zorganizowane są place zabaw oraz kąciki zabaw pod dachem w ramach tak zwanego programu Radosna Szkoła. Dostosowane są do potrzeb wiekowych sanitariaty oraz odpowiednio zorganizowane szatnie.
Jaka jest różnica w porównaniu z poprzednimi latami? Dyrektor szkoły podstawowej po prostu przyjmuje dziecko w wieku sześciu lat, jeżeli dziecko, są dwa warunki. Po pierwsze, korzystało z wychowania przedszkolnego w roku poprzedzającym rok szkolny, w którym ma rozpocząć edukację szkolną, to jest jeden warunek. Ale w sytuacji, gdy dziecko nie chodziło do przedszkola, nie korzystało z wychowania przedszkolnego, posiada opinię o możliwości rozpoczęcia nauki w szkole podstawowej wydaną przez publiczną lub niepubliczną poradnię, która posiada uprawnienia do wydawania tego typu opinii. Dziecko, którego rodzice złożyli wniosek w roku szkolnym dwa tysiące piętnastym szesnastym, kontynuuje naukę w klasie drugiej, z tym, że w tym roku szkolnym, tak jak to już uczeń klasy pierwszej, nie podlega klasyfikacji rocznej i promowaniu do klasy trzeciej.
Zanim dziecko rozpocznie naukę w szkole, powinno mówić niemal równie dobrze jak ty. I niech to będzie clue. A czas, kiedy dziecko osiąga ten poziom w rozwoju mowy i języka, jest indywidualny. Większość dzieci w wieku lat sześciu takie umiejętności posiada i to nam mówią normy. Natomiast czy państwa dziecko jest gotowe już teraz i w tym momencie, to należy ocenić indywidualnie.
Dziecko w szkole, które pojawia nam się, jest objęte edukacją wczesnoszkolną, która jest złożona z dziesięciu przedmiotów. Łącznie nazywa się to edukacja wczesnoszkolna. Wygląda to podobnie w przedszkolu, tylko tam inaczej się to nazywa, nie są to edukacje. Natomiast jedyną nowością, którą u Państwa dzieci się pojawi w szkole, to są zajęcia komputerowe. Pozostałe edukacje były rozpoczęte już w przedszkolu, czyli one nie są nowością dla dziecka w szkole, są kontynuacją.
Co można zrobić, żeby ułatwić dziecku start w szkole? Przede wszystkim można stwarzać mu okazję do rozwoju i zdobywania nowych umiejętności. No i w jaki sposób? I podążając tak za tym kołem, można powiedzieć, że wskazane jest, aby rozbudzać ciekawość poznawczą dziecka, aby zachęcać go do aktywności plastycznej, manualnej, aby uczyć go piosenek, wierszyków, rymowanek, ale też włączać go w różną aktywność związaną na przykład ze sportem, rozwijać umiejętności społeczne w różnych codziennych sytuacjach, także wzmacniać w sytuacjach trudnych i uczyć, jak radzić sobie z porażką czy niepowodzeniem, ale też doceniać dziecko i szczególnie doceniać je wtedy, kiedy podejmuje w ogóle wysiłek, by nauczyć się jakichś nowych umiejętności, a nie tylko chwalić sam efekt. I myślę, że jeżeli pomiędzy tymi sferami, jeżeli, jeżeli zadbamy o każdą z tych sfer, to wówczas start w szkole będzie takim pozytywnym, przyjemnym wydarzeniem zarówno dla samego dziecka, jak i dla całej rodziny.
Jeżeli ja, nauczycielka w klasie jeden trzy, widzę, że jemu trzeba pomóc, to ja nie szukam dokumentu. Ja po prostu zwyczajnie konsultuję to z resztą w szkole i mu pomagam. Jeżeli tak to będziemy robić wszyscy, najlepiej jak potrafimy, to na pewno nikt nie będzie miał dylematów i dzieci pójdą do szkoły e, tak, jak e, najlepiej dla nich będzie, ta, to, w takim momencie, w który będzie dla nich najlepszy i wszyscy będą zadowoleni.
Ja nie mam prezentacji i chciałabym Państwa zaprosić na a, żywą prezentację, czyli tuż po konferencji zapraszamy na spacer po szkole. Chcielibyśmy pokazać Państwu miejsca, w których uczą się, w których przebywa, przebywają dzieci sześcioletnie. Z przyjemnością mogę się pochwalić, że od początku reformy z, związanej z obniżeniem wieku szkolnego zrobiliśmy w bemowskich szkołach naprawdę wiele, by nasze sześciolatki czuły się i rozwijały w tych szkołach jak najlepiej. Dobrą rekomendacją niech będzie fakt, że pierwsza klasa sześciolatków, którą utworzyłam w szkole podstawowej numer osiemdziesiąt dwa w roku dwa tysiące dziewiątym, wówczas byłam, wówczas kierowałam tą szkołą, jest w tej chwili już w gimnazjum, a ubiegłoroczny sprawdzian po szkole podstawowej napisała najlepiej ze wszystkich klas szóstych w swojej szkole.
Życzę Państwu, aby ta konferencja pomogła w podjęciu trafnego wyboru, tak jak powiedziałem, niełatwego, bo od tego wyboru będzie zależała później dalsza kariera edukacyjna Państwa dzieci, ale tak jak powiedziałem wcześniej, dzielnica jest przygotowana i uszanuje każdą Państwa decyzję. Dziękuję bardzo.